Ale wiesz, jak ta gra dobrze realistycznie działa, że jak bokiem patrzę, to wtedy widzę dalej niż jak patrzę na wprost.
<laughs>
Nie wiem czemu. Znaczy widzę więcej bokiem.
Rybie oko?
No ja, ja wiem. Kacper.
Co?
Ej, ale to wygląda...
Wychodzi już pierwszego sierpnia, nie jestem pewny, czy to stuprocentowo potwierdzona informacja. No. <laughs> Strzelił i uciekł, no.
Ja, ja, ja jestem tutaj, a tu jestem.
A, jaki teleport.
<laughs> O, widzisz, jakie cheaty mamy?
Dobra, Corle, masz zadanie bojowe. Ja ściąłem wszystkie trzy dziewczynki.
Dopłynąć.
Emilię, Amelię i Irminę.
A, a, no właśnie, E, A.
Spadaj.
Jak? Jeszcze raz?
<laughs> Nieważne. Nie wiem, czy Corle widział pociągi. Corle, widziałeś pociągi kiedyś w życiu?
Ale jakie pociągi?
No właśnie nie wiem. Szynka każe mi spytać, czy widziałeś pociągi.
Grę planszową, prawdziwe pociągi, czy...
Te pociągi, które żeśmy na, na planszę po kostkach wrzucali. Że wersja z taksówkami, a twoja ulubiona gra przecież.
No to ja mam Ticket to Ride, to ulubiona pociągi, to, ale to nie wiem, czy to o tym mowa.
No to to jest to, to jest to. Czy wi-
No, no to widziałem pociąg, no kurczę, to ja więcej w pociągi grałem niż normalnie w gry takie na, na komputerze czy konsoli.
Ale czy widziałeś tę nową wersję? O Boże, to jest świetne.
A no, nowej nie widziałem.
A no widzisz, a jest nowa wersja pociągów. Z taksówkami.
I co teraz jest?
A ty nie widziałeś.
A to jak można z tak... I co? I tam walczysz że z Uberem i tak dalej?
Tak. Dokładnie tak. Jaki spoiler? Czego to jest spoiler? Chyba samochodu.
Wiesz co, tu na dnie mogą, mogą być fajne rzeczy. Nie wiem, czy nurkowałeś głęboko.
Nie. Ale za to bawię się z rekinem. Ups, wpadłem do wody.
Yy, czy rekin już nie je tej? O, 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 o.
A, bo ty nie powiedziałeś mi, że ty jesteś na dnie. Ja zacząłem się, mówię, bawić z rekinem.
Dobra.
<laughs>
No to tak jak byłem na samym dnie, to, to usłyszałem.
Sorry. Hmm.
O, o, yy, ale się utopiłem. O, o.
Mam cię ratować?
O, i gryzie mnie. Yy, zatrzymaj łódź może.
Idę. Widzę cię.
O kurczę. Ale ja nie mogę, ja nie mogę stąd wyjść, a, a, a rekin, rzucaj kotwicę.
Zatrzymaj łódź. Dobra. Już. Już, kotwica rzucona.
O kurczę, jestem na jednego hapsa. Nie żyję.
Nie gin!
Wy, wy, wyjmiesz mnie z wody?
Co? Nie ży... Jak mogłeś to zrobić?
Wyjmiesz mnie z wody? No nie wiem jak właśnie, ale jestem, tak?
<laughs> Jak mogłeś to zrobić?
No to dobrze.
<laughs>
Ło, dziwnie leżę. Dasz mnie na łóżko?
Pięknie leżysz. Nie. <laughs> Zrobimy z tobą coś innego. Aha, ja nie mam toporka. Nie mam toporka, więc muszę sięgnąć do...
Ty, ty, ty coś, co, coś, coś nazywasz ponownie, znaczy nawiązujesz ponownie coś do wściekłych i tak dalej?
I tu sobie sami zrymujcie. Yy, co? A, nie!
Regularne, nieregularne.
<laughs> Do tych wściekłych. <laughs> Nie.
No bo ja ta... A to muzykę gra. Bo ja teraz, wiesz, uczę się, bo w ogóle po latach będę musiał iść niestety do spowiedzi jako ten ojciec chrzestny i w ogóle jeszcze nie wiem, co mnie czeka. Jakie są nauki przed e, chrzestnięte?
A masz bierzmowanie?
No to to mam, to to zaliczyłem. To chyba wtedy ostatni raz byłem u spowiedzi.
<laughs>
Coś to zgryzie?
Możliwe. O, jajka znalazłem dwa. Chcesz dwa jajka?
Mam.
<laughs> Nie masz? Pokaż, no, gdzie twoja postać ma? No gdzie? Coś ci się pomyliło.
A, no to mówię, że z Filipin jestem.
Jak chciałeś... O, to zużyta bateria. Czemu trzymasz zużytą baterię?
No a co do wody wyrzucisz? Wiesz, jakie to jest toksyczne?
<laughs> Jak, jak dba o środowisko, nawet...
Szanuj świat, którego już nie ma. No. Patrz, chodź do mnie.
No idę do ciebie.
Bo może ja cię tu będę mógł wybić, znaczy ty będziesz mógł się wybić na mnie i, i tam wskoczyć.
Czarny kwiat, ja tylko czerwone zbieram teraz. Aha, bo ty...
O, weź pod tym tu, o tu, tu, tu i tu, i tu na to i z, z tego na mnie i...
<laughs> To wygląda nieźle.
O dobra, i teraz i co?
No zrobiłem. Ech, za wysoko.
Ech, szkoda.
Za wysoko.
To kurczę, jaką, jaki wielki okręt my potrzebujemy, żeby wchodzić w takie miejsca, nie?
No musimy mieć długiego i wysokiego, żeby tam wejść.
Nie w tym życiu.
Niestety. Nie w tym <laughs> życiu.
No i warto... O, słyszę mewę, ale to chyba nic istotnego nam nie zrobi.
Ty, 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 bo mewa może nam zjeść kwiatki. A ja tam kwiatki czerwone zasadziłem, to ważne.
No to nowe powstaną.
Ale jak powstaną? Czerwone nie powstaną. Kwiatuszki.
A nie masz czerwonych nasionek?
No właśnie posadziłem je.
To skocz z łukiem tam.
Wszystkie. Moje nasienie.
To zaraz...
<laughs> Czerwone nasienie. Na ratunek. Zdążysz, Staszek.
To co...
Zdążysz.
Jest, jesteś na łódce albo coś, to ja ci rzucę butle i te...
Uff.
I, i, i nóżki.
No, ja już jestem poza. Ja już, ja już tu penetruję głęboko. Sorry.
No dobra, to też nurkuję. Nie no wiesz, ja chciałem ci dać, ale jak nie bierzesz, to...
<laughs> Ty mi już tyle dałeś, że już mi głupio.
No. Tylko wyobraźnię.
No widzisz? O, Szynka pochwaliła naszą tratwę. Że ładna. Idę ją pokazać z daleka.
No, przynajmniej, przynajmniej z jednej strony.
Przynajmniej z jednej strony.
Znaczy wiesz, na, na nią się dobrze patrzy, o z tej perspektywy, co ja teraz to sobie patrzę.
Patrz.
No to jest, jest idealne.
No mamy, mamy drzewka, mamy y, różowy pokład, mamy skocznie dwie, żagielek, kolegę rekina. Pięknie jest.
Wyglądasz, jakbyś stał na takim selfie sticku.
<laughs> Jestem wielkim selfie stickiem teraz naszej tratwy.
<laughs> W toalecie schowałem tobie rebus. Weź zobacz.
O Boże, boję się.
Tam jest paczka i dopóki jest ta paczka, to musisz rozwiązać e, rebus.
Ogromny małż. To jest rebus?
Mhm.
Czyli...
E, że... A, że muszla klozetowa.
No, no.
Rozwiązałem rebus. Czuję się dumny.
I, i, i tyle. I to o tej godzinie.
<laughs> Okej.
Gdy już zmęczenie daje się we znaki, inne rzeczy dają się we znaki, to...
A tu proszę, jaki rebusik. No, jestem dumny. Chwalę cię, tak? To był fajny rebus. To był, to był świetny rebus. To był najlepszy rebus, jaki słyszałem dzisiaj.
Hmm, to ja mam jeszcze pomysł na drugi rebus. Tylko muszę...
O Boże.
<laughs>